No właśnie, poczekajmy i teraz Mateuszowi Suskiemu odpada maska, ale a tymczasem powtórka przejazdu Mateusz Suski kontra Tamás Magyar. I w takim układzie jedziemy z przodu Magyar, za nim Suski, inicjacja. I teraz wkleja się Suski i Suski z błędem, wyzerowany przejazd przez Mateusza Suskiego. Co się teraz dzieje? Mieliśmy one more time'a, a teraz niestety zero ze strony Mateusza Suskiego, ależ błąd za błędem. Niestety ta runda driftingowych mistrzostw Polski w Kielcach nieprzewidywalna cały czas, a ja przypominam, że dopiero etap rywalizacji top 32, ale mimo wszystko dajcie im tam duże brawa.
Faktycznie może być tak, że liczył na trochę lepsze tempo, na niezwalnianie właśnie w tym miejscu Tamasa Magyara, bo oficjalnie zwalnianie w tym miejscu oczywiście dopuszczalne nie jest, ale zostawiamy to do analizy sędziom. Musimy zobaczyć, jak będzie wyglądał drugi przejazd w odwróconej kolejności.
No właśnie, poczekajmy i teraz Mateuszowi Suskiemu odpada maska, ale mam nadzieję, że uda się. O, ależ czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Także Mateusz, oj, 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 ależ się zaciało. Mateusz Suski na pewno nie będzie miło tej rundy wspominał. <laughs> Czekamy na powtórkę, aż nie wiem, co mam powiedzieć, ale obrazki niesamowite.